Apeluję do wszystkich, także za sprawą środków masowego przekazu, żeby zakończyć wojnę polsko-polską w kwestiach, które dotyczą nas wszystkich, a więc w kwestiach opieki zdrowotnej i w kwestiach bezpieczeństwa. I tak wyobrażam sobie, drodzy Państwo, naszą kochaną, wspaniałą, wielką Rzeczpospolitą Polską.
A więc krótko i natemat. Ja wierzę, że pan wygra wybory i że może nawet osiągniemy milion głosów więcej, tak? Ja to bardzo głęboko wierzę, ale... Nie. Milion wystarczy, ale muszę tą, jak to się mówi, łyżkę dziegciu dodać. Obawiam się, że te wybory nie zostaną uznane i zostaną, jak to powiem złośliwie, oficjalnie na mediach społecznych unieważnione przez pana Donalda Tuska i wyprowadzi... Po prostu krótko mówiąc, ten człowiek nie zrobił czegoś takiego, co nie zrobił od czasu Wojtka Jaruzelskiego. Ja pamiętam stan wojenny. I obawiam się, że ten człowiek nie ma nic do stracenia i zrobi wszystko, żeby, nawet jak pan wygra wybory, że pan nie został prezydentem. Czy jest jakiś plan B? Przepraszam.
Ja wierzę, że dzięki Państwa wsparciu i wygramy wybory prezydenckie, dzięki naszemu wspólnemu wysiłkowi i zaangażowaniu i wejdziemy do Pałacu Prezydenckiego. Natomiast jeśli chodzi o pana premiera Donalda Tuska, ja rozumiem pana emocje, to, że jest pan zaniepokojony, to jest rzecz... Wszyscy państwo jesteście, my wszyscy jesteśmy zaniepokojeni. Artykuł 7 Konstytucji, drodzy państwo, o praworządności łamany z regularnością każdego tygodnia czy każdego miesiąca. Już wiele wydarzyło się po prostu w naszym wspólnym życiu po 15, jako wspólnoty narodowej, po 15 października 23 roku, co nas bardzo niepokoi. I stąd pewnie pana pytanie, jakieś decyzje podawane na Twitterze, nieuznawanie wyroków Sądu Najwyższego, Trybunału Konstytucyjnego, jak mówię, artykuł 7 Konstytucji, uchwały zamiast ustaw. No i ta sprawa, która mnie jako człowieka, który wiele lat był w dyplomacji historycznej za sprawą bycia prezesem Instytutu Pamięci Narodowej, a więc upominałem się o polską pamięć narodową na wszystkich kontynentach na świecie, to jeszcze jedna sprawa mnie bardzo niepokoi. Ta sprawa, że w ponad 70 państwach na świecie Polska nie ma, drodzy szanowni państwo, swojego ambasadora. Mówimy o budowie, mówimy o tym, że jutro prezydent Donald Trump wejdzie do Białego Domu. Musimy budować sojusz bezpieczeństwa ze Stanami Zjednoczonymi w ramach NATO, a prezydentem Stanów Zjednoczonych zostaje człowiek, którego ten sam premier, którego pan wymienił, czyli Donald Tusk, publicznie oskarżał o współpracę z Federacją Rosyjską i zdaje się nigdy za to nie przeprosił. To już nie jest kwestia naszych emocji partyjnych, politycznych, to jest kwestia bezpieczeństwa Polski. Z tego przekonania ja wszystkich państwa rozumiem, że macie obawę. Tak, wygramy z tą energią wybory prezydenckie i co się dalej stanie. Ale ja państwu gwarantuję, że jak wygramy wybory prezydenckie, a państwo polskie przecież istnieje, to jesteśmy narodem, który po zwycięstwie w wyborach prezydenckich będzie gotowy do tego, aby swojego prezydenta wprowadzić do Pałacu Prezydenckiego. Na dzień dzisiejszy, drodzy Państwo, apeluję oczywiście o wiarę w to, że zachowamy nasz system demokratyczny i o to Państwa proszę, ale też macie wpływ na to, co wydarzy się 18 maja. Więc zachęcam wszystkich Państwa do wchodzenia do ruchu obrony wyborów i sprawdzania, że ten mechanizm naprawdę działa. Nie traćcie wiary, nie traćmy wiary w to, że jak wygramy demokratycznie, to nie wejdziemy do pałacu. Walczmy!